Siemaneczko, tu Szakal z tej strony i dzisiaj pokażę wam kolejnego glitcha w grze, którego też ostatnio trafiłem. Robi się go na mapie Hayter's Folly. Trzeba iść do maszynki, to jest jedna z maszynek, która jest w okolicy przeciwników, z której można zrobić tego glitcha. Ten glitch będzie polegał na tej opcji, na stakowaniu, na grupowaniu stakowania. Rising Shot Glitch. Lecimy. Mm, tu już mam. Aha, do tego będziemy jeszcze używali wyrzutni Hive. A tu już mamy zastakowane Infinite. Jeszcze sprawdźmy sobie builda Overpowered pięć oczywiście, bo ostatnio żeśmy załatwili. Dobrze. To lecimy. Zobaczymy, jak to będzie działać, bo jakby jest pewien damage, tu jeszcze muszę coś z accuracy zrobić, czy z aimem w Infinite, żeby mieć żeby mieć um, lepszego, z większej odległości, tak, bo tak to strzela ósemki robi, prawda? Już tak mniejsze, trochę chyba coś zmieniliśmy. Okej. Żeby szybciej przejść, to sobie zrobiliśmy. Ups. Nóżka raz, dwa, trzy i pozamiatane. Pciągnij. Dobra, lecimy do maszynki. Zobaczymy, czy się uda. Aha, tu trochę zmieniliśmy konfigurację, bo zamiast groga wzięliśmy Ruby i już nie jesteśmy pijani. Ktoś na nas biegnie. Chyba.
Myślę, że nawet nieźle wali. Co to było? Violent Violet, Siren. No niestety nie mam. Trzeba będzie sobie zrobić save'a. Coś tu jeszcze nas znalazło? Nie. A, nie mogę wszystkich krystalisków zabić, bo będą mi potrzebne. Ruby niestety tak dobrze nie odzyskuje życia, bo tylko dwanaście czy piętnaście procent, a Grog, a Grog, a, a Grog aż sześćdziesiąt procent, więc o, są krystaliski, dobrze przydadzą się. O, jest jeszcze jeden, dobrze. Tych leszczy trzeba powykańczyć. Ok. I cała sztuczka polega... Hmm. I cała sztuczka polega na tym. Bierzemy hive'a. O, tu jeszcze coś biega. Trzeba go wykończyć, żeby nam nie przeszkadzał. No i chyba nam już się zresetowało. O, kolejny krystalisk. Nieźle. Dobra, skagi żeśmy wykończyli. Ci trochę będą nam tu rzucać i przeszkadzać. Zobaczymy, jak się uda. O, właśnie tak. Trzeba będzie to zrobić. Ok, bierzemy hive'a. Strzelamy do nich hive'em. Lecimy tutaj. Reset skill points, yes. Wchodzimy, ups. Wchodzimy tu. Robimy raz, dwa, trzy. Wychodzimy, długa. Oj, na schody. Strzelamy do nich hive'em. Mało do nas strzelili. Ciach. Reset skill points. Yes. Stack nam urósł do sześciu i czeka. Tak. Tak. O cholera, trafiło nas. No to żeśmy się narobili. <laughs> Zaraz już nie zrobimy nic. Nie zdążę do nikogo podejść, żeby go rozwalić. Hive jest za słaby. No niestety. Jeszcze raz. Gapiostwo moje.
Gdzie jesteśmy? A, tu jesteśmy, okej. To tak, podmieńmy sobie parę rzeczy. Okej. Evo. Health. No. I tutaj health. Hmm, granaty mogą być obojętnie jakie. Będziemy mieli więcej żyćku. Tutaj gdzieś jest chyba nawet. O. To szybko dobijemy. Ok. Każde trafienie. Pamięta? sześć. Im szybciej, tym się kasuje. I przez jakiś czas jest, prawda? O, walą. Ale walą. Ostro, dobra, hive. Ok. Ok. Ciach. Ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Ok. Nie wiem, czy można zmieniać broń. Mam to w ammo. <laughs> Jeszcze żeśmy się zrobili. Ammo. Tu nie ma ammo. No to trzeba chyba dobić ammo. No tak, to trochę mamy. Hmm. Tu gdzieś będzie ammo. Aż spojrzmy sobie na mapę. No, no to trzeba wracać z powrotem. Tą drogą żeśmy wszystkich wybili. To trzeba wrócić. Niestety. Dobra, lecimy. Bo same krystaliski pozostawialiśmy. Będzie szybciej, jak pobiegniemy. Wcale nie tak szybko. Mm-hmm. No, zasada jest podobno taka. Widać było, że stakuje na więcej. Zaraz sprawdzimy jeszcze raz. Tylko dobijemy ammo. Ale dziwne. On coś więcej zużywa, czy co?
Psa. Trzeba wyłączyć tego. Ups. Który daje prawdopodobieństwo wystrzelenia dwóch zwiększa. Okej. Szybko żeśmy się wyprztykali z amunicji. Eee, ammo. Ups. Upgrade'ów nie ma. Dobra. To jeszcze drzewko poprawmy. Tak będzie trzeba je przeresetować. Tu, a tego nie ma, tu fanga, dobra. To, to można to pogonić. Standard można przelecieć. Okej. Okej. Dobra. Mamy naboi dwadzieścia sześć, tu mamy siedem. Jak teraz strzela? No, jest jeden, dobra. Może tam się coś knociło, bo były dwa. Dobra. A nie mamy żadnego class moda na podnoszenie ilości amunicji w wyrzutni. Shotgun i S M G tylko. Taylor, Maliwan, Explosive, Slug. Nie, dobra. To tak musi być jak jest. Okej, lecimy jeszcze raz. Ps. No to może jeszcze to zrobimy, ale jeszcze spójrzmy, co tu ma Hive. A Zuma może poprawiam. Okej, przestakujmy sobie. Tak, tak, hity, leczenie. Dobra. Okej. Ciach. Ciach. I Hive'a też możemy sobie <laughs> z Infinity przestakować. <laughs> Może tu wykończymy po drodze paru. Bo tu lezą w naszą stronę. O! Pupi, pupi. Ps, ps, ps. To Iwo chyba tak. Ps, ps, ps. Trochę za dużo was tutaj się pojawiło, chłopaki. Trzeba was tutaj trochę wyczyścić. Okej. Okej. Trochę kasy wpadnie. No, skagi lecą, też wykończymy. Pup. Pupy robią tak i robi pup. <laughs> Coś tu wypadło z kogoś? Placebo. <laughs> No ładnie. Elemental Resistance pięć procent. Resistance max health. Ale milion ma. Nieźle. Biała. Taki super, hiper. Coś jeszcze mi tu chodzi. Uuu, Barber Skag. Gruby był. Jeszcze coś. Ale tych skagów tu na górze. O, ze skaga wypadły Iridium. Patrzcie ludzie. Ale numer. A, no, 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 no. Dobra, tamte krystaliski załatwmy. Znaczy zostawmy, tego załatwmy jeszcze. Dobra, szybciej Barbera, bo to z drugiej strony biegnie. Jakiś pup mały, wypiert i jeszcze coś. I tam coś jeszcze jest. Tam to skak czy krystalisk? Skak. A żeś nagubił? Dobra. Dobra, idziemy. Wiecie, że jak tu przejdziecie blisko tej bramy tam na górze, to się przełącza czterech playerów i nie musicie slidera używać. I wtedy już nawet jak przechodzicie przez różne obszary, to zostaje. Już mi huknął śmierdziel. No dobra.
Dobra, postoimy sobie tu chwilę. Mamy tak, do przełączenia hive'a. Dobra, idziemy walnąć z hive'a chłopakom. Lecimy tu. Ciach, szybciorem, ciach, ciach. Nie strzelili nam tu w głowę. Ups. Ciach, resetujemy. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Tak. Okej. Okej. Coś tu strzelił za plecy, nie. Okej. Okej. Żeby nie spaść. Poleciał czy nie? Czy strąciłem? Tak. Tak. I tak y, można... Widziałem, że stakowało im się tam do dwustu czy iluś, podobno można i do pięciuset. Także tutaj trzeba ze sto razy tak zrobić, żeby to dawało efekt zwiększonego damage'u. Tu nic nie strzelają. Dobra, to walimy. Ok. Tak. Tak. Ok. Reset. Jak widzicie, oni nie giną, bo mam giwerę słabszej jakości. A staki zostają. dwadzieścia. Cholera, koniec amunicji. Znowu trzeba lecieć po amunicję. No ale mogę jeszcze raz zrobić. Reset skill. Yes.
Tak. Okej. Nie tak. Zobaczmy, jaki będzie damage. I te wszystkie glitche są dobre na... A gdzie twoja noga? Jeszcze ktoś... Ten jeszcze nie załatwiony? To co on ma? Hmm, dziwne. A, bo mamy trochę słabe, słabe graty założone. Ale ten stack powinien być. Yy, tutaj to. Weźmy tak, mieliśmy Rough Ridera. Może być killer, to może być tutaj tak. Dual nas wykończy. No, gdzie ten granat? A, nie ten granat. Nie ten, dobrze. Dobra, by nam się chyba zresetowało. Dobra, ten załatwiony. Stakuje się do dwudziestu. I to zostaje, nawet jak przechodzimy obszar. Oczywiście zostaje do czasu wyłączenia gry. Wyjdziecie z menu. Infisieje. I teraz jak ten stack zostaje, to mamy dodatkowego damage'a, tak? Tylko teraz trzeba jeszcze zrobić właśnie glitcha z rzeczami, z giverami na te, które pokazywałem ostatnio i mamy dodatkowo fajnego, co tu mamy? Lady Fist, więc weźmy Fibera. Ciekawe jestem, czy z tym Fiberem to pójdzie. Jak tu mamy tak, tu mamy tak, a tu mamy mieć tak. To pierwsze, to drugie, to trzecie, to czwarte, dobra, to nieważne. Okej, mamy szoka, szoka, to zamieńmy sobie na Lightning Bolta. To jest szok, dobra. Tak, o, ok, i zaczynamy. Ciech, jest. Ciech, jest. Ciech. Ok, mamy infinity zrobione. No teraz możemy sobie jeszcze y, ponabijać. A to to może nie.
Prawda, że ładnie? <laughs> Wyskoczy ktoś jeszcze? No i stack jest na stałe. I można tak go dobić do ładnych paru. Więc wrócimy do Digistraka i zobaczymy, jak to chodzi. Tylko zrobimy oczywiście przerwę, żeby ten materiał oddzielić od Digistraka. Może trzeba będzie wrócić, załadować um, Hive'a i jeszcze porobić parę razy, albo polecieć po Erlika, gdzie do wyrzutni, do Rocket Launchera jest większy magazynek i wtedy mniej latania będzie, więcej staków się zrobi. Nic, zobaczymy, jak to wpływa. Polecimy do sanktuarium tak i tak, żeby zobaczyć damage. Będzie można sobie porównać z wczorajszym materiałem. Okej. Nie słucham radio. <laughs> No, zawiesił się? Nie, dobra. No, jak wygląda zwykły damage? dziewięćset ahead. Hmm. tysiąc pięćset. A jak się zrobi tak? Ha, trochę większy, co? Ha. Dobra, a w ogóle to my się... O, właśnie, czy my się leczymy? O, leczymy, nawet szybko. No to gitara. To lecimy do Digistraka, zobaczyć, jak to hula. Czy to pomoże?
Ok, to na tym skończymy tę część i wracamy za chwilę już z nowym materiałem z Digistraka O P sześć. To pa pa.